Podcasty PwC. Odpowiadamy na istotne pytania dotyczące Twojej firmy. Podatki, prawo, biznes, finanse i technologia. Nagrania są dostępne na pwc.pl/podcasty. Dzień dobry, nazywam się Jakub Gołębiowski i witam Was na falach podcastów PwC. Dzisiaj zajmiemy się wdzięczną tematyką life sciences, czyli po prostu nauk biologicznych. To bardzo szeroki obszar, a dokładnie o tym, czym się dzisiaj będziemy zajmować, opowiedzą nam za chwilę Maciej Żelewski, starszy konsultant w zespole prawno-podatkowym PwC. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Maciej Nowicki, mamy więc dzisiaj dwóch Maciejów, starszy menadżer również w zespole prawno-podatkowym. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, cześć Kuba.
To może zacznijmy w takim razie od takiego pytania, które mi się samo nasuwa, no bo jesteście specjalistami z zakresu nauk prawnych i opiekujecie się też obszarem podatkowym. Jak właściwie to wiąże się z tymi naukami biologicznymi?
Tu może zacznę od nie tyle historii, co może troszeczkę rozwinę to, czym się opiekujemy, bo szczerze powiedziawszy, to chyba też Maciek to potwierdzi, no naszą pasją, przynajmniej moją, nie powiem od urodzenia, ale od czasu mojej kariery zawodowej była branża farmaceutyczna. Na takiej zasadzie, że interesowałem się tym, co się dzieje w branży, interesowałem się, co się dzieje na świecie w branży, co naturalnie spowodowało, że pracując tu, gdzie pracuję i zajmując się jednak podatkami, ja przynajmniej, za chwilę Maciek pewnie opowie o swojej historii, to połączyłem to w ten sposób, że bardzo mocno chciałem wchodzić i wchodziłem w branżę farmaceutyczną w kontekście podatków. Od tego się zaczęła moja szeroka, szeroka miłość do branży, no i to później się rozszerzało na inne gałęzie.
No mnie trochę podobnie, co prawda rodzinnie powiązanie medyczne bardzo mocno, cała rodzina, niemalże dziada, pradziada w branży albo właśnie po drugiej stronie jako lekarze, dlatego zawsze gdzieś ta farma dla mnie była istotna. Jak rozpoczynałem karierę, no to wylądowałem od razu też w branży, która mnie zawsze interesowała. Długo miałem być lekarzem, natomiast w którymś momencie los zechciał, że zostałem prawnikiem. No i teraz właśnie w ramach PwC pracujemy nad właśnie doradztwem w zakresie life sciences, ale nie tylko jako lekarze, jako świadczenie usług zdrowotnych, ale też właśnie, tak jak Maciek wspominał, we wszystkim, co się wiąże z branżą farmaceutyczną, czy to są leki, wyroby medyczne, suplementy diety, czy wszystkie ogólnie pojęte usługi okołomedyczne.
To też odpowiadając na twoje pytanie, no branża jest na tyle szeroka, ma tyle różnego rodzaju swojej specyfiki w każdym z tych obszarów, o których Maciek mówił, że i w każdym z naszych tematów tych korowych, czyli prawo, podatki, możemy coś znaleźć, ale to jest po prostu dużo, dużo szerszy temat, w ogóle bardzo ciekawe kwestie związane z tą branżą i możemy ją dość holistycznie zobaczyć i holistycznie doradzać klientom w tym zakresie.
No, zwłaszcza, że jest to branża jednak i dla wszystkich istotna i o znaczeniu publicznym i społecznym dla każdego jednak. Bardzo duża dynamika, bardzo dużo rzeczy się zmienia, priorytety no, są jednak mocne i pod kątem polityki państwowej, pod kątem jednak obowiązków, z takiego z punktu widzenia konsumentów i normalnego obywatela, dlatego staramy się w tym zakresie wspierać, właśnie pokazywać, tak jak Maciej mówi, szerokie podejście i identyfikowanie tych zarówno istotnych już teraz elementów, jak i trendów, tego, co się zmienia, co koniec końców ma doprowadzić do tego, żeby naród był zdrowy i chował się w dobry sposób.
W dobrostanie.
No tak, to jest kluczowe. No cieszę się, że wspieracie to również na tym odcinku. Natomiast powiedzieliście, że w tej ochronie zdrowia dużo się zmienia. No, przeciętnie, kiedy rozmawiamy o tym, co zmienia się w ochronie zdrowia, to z reguły ogniskujemy się albo na finansowaniu tego w sposób centralny albo zdecentralizowany, albo mamy na myśli szpitale, które akurat podlegają kolejnemu procesowi oddłużenia. A teraz z waszej perspektywy, jakie są te najważniejsze trendy, o których wy byście mogli powiedzieć, czyli coś, co powiedzmy poza tym mainstreamem informacyjnym się pojawia?
Jasne, to ja może zacznę trochę od historii, bo tak naprawdę ostatnia taka bardzo poważna zmiana w sektorze miała miejsce, pomijając już sieć szpitali, która zadziała się bardzo niedawno, to w 2012 roku była ustawa refundacyjna, która wprowadziła pewne dodatkowe założenia dotyczące polityki finansowania, polityki lekowej państwa. I od czasu ustawy refundacyjnej generalnie nacisk był w zmianach w ochronie zdrowia raczej na tą część healthcare, czyli tą ochronę zdrowia rozumianą właśnie jako szpitale, jako kontraktowanie, jako polityka NFZ-u w zakresie finansowania szpitali. I tam ta koncentracja szła. Natomiast w ostatnim czasie przede wszystkim taki dokument powstał, Polityka lekowa państwa 2018-2022. I to jest coś, co z naszej perspektywy jest niezmiernie interesujące. Jest to 130-stronicowy dokument, który w gruncie rzeczy pokazuje kierunki, pokazuje trendy, w których polityka lekowa państwa dotycząca szeroko rozumianego procesu refundacji i finansowania leczenia ma iść. I to jest takim pewnie zaczątkiem, naszym zdaniem, będzie i czekamy na to bardzo mocno, nad wprowadzeniem pewnych zmian legislacyjnych, które tą politykę lekową posuwają do przodu. Tam to jest kilka, to jest dokument dostępny publicznie, jest kilka bardzo ciekawych elementów, które pokazują, w którą stronę polityka państwa iść, więc no, to jest między innymi zwiększenie dostępności do produktów leczniczych na poziomie pacjenta. To jest w pewnym stopniu zmniejszenie lub redystrybucja tak zwanego copaymentu, czyli współpłatności. To jest też zastanowienie się nad sytuacją aptek w tej chwili, czy te apteki nie powinny jednak być troszeczkę bardziej wspierane przez system. Jest tam tych postulatów kilkanaście, co w kontekście tego, że cały czas słyszymy w tym mainstreamie, o którym wspomniałeś, 6% wydatków na opiekę zdrowotną PKB. My sobie z Maćkiem to też obliczamy. To jest jakieś dodatkowe 7 miliardów do budżetu NFZ-u, a dodatkowe 7 miliardów budżetu NFZ-u pozwala chociażby w zakresie polityki lekowej na dodanie do takiego poziomu. Mamy w polityce lekowej mamy poziom 17% wydatków NFZ-u, maksymalnie może iść na leki refundowane. To jest dodatkowe 2 miliardy złotych na leki. No i trzeba w tym jakoś zarządzić, w tym sensie, że no, trzeba zorganizować te dodatkowe pieniądze, które potencjalnie pójdą, no, w sposób, który pozwoli na zrealizowanie tych celów wynikających z polityki lekowej.
Natomiast finansowanie to jest tylko jeden aspekt, prawda? Bo to jest powiększenie tej ogólnej puli pieniędzy, które są dostępne na finansowanie. Natomiast drugą częścią tego medalu jest sposób, w jaki jest to alokowane i sposób, w jaki jest zarządzanie wydatkami tymi, czy to właśnie NFZ-u, czy już poszczególnych uczestników w całym systemie opieki zdrowotnej. Bo tu nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby dorzucić więcej pieniędzy, ale żeby w sposób jasny i określony pokazać po pierwsze, gdzie te pieniądze są alokowane, jakie są priorytety, na czym państwo chce się skupić, ale też z drugiej strony na monitorowanie wydolności całego systemu, tak? Czyli weryfikacja, czy pieniądz jest dobrze wydawany, a jeżeli już jest wydawany z publicznych pieniędzy, czy nie doprowadza do pewnych nadużyć. Tak? No mówimy na przykład, coraz głośniej się mówi poza zwiększeniem finansowania o problemach z dostępnością leków, czy to spowodowane eksportem, nielegalnymi działaniami, czy nawet po prostu okolicznościami, które się dzieją na rynku światowym, tak? Czyli ograniczenie czy zmniejszenie dostaw substancji spoza Unii Europejskiej nawet, które przekładają się już wtedy bezpośrednio na sposób zarządzania i na sposób nad dostępnością tych leków. Więc z jednej strony oczywiście to jest kwestia finansowania, z drugiej strony to jest cały ten aparat prawno-nadzorczy i też zarządzania, który już determinuje, w jaki sposób i gospodarka, i sposób gospodarka lekowa, ale też gospodarka narodowa jest wspierana i wszyscy pracują razem w tym celu właśnie, żeby spełnić te postulaty deklarowane w polityce lekowej. Tak? I tutaj odnosząc się do przykładów tego, co się dzieje ostatnimi laty na rynku, no to tak jak Maciej wspominał, dostępność leków jest jednym z kluczowych elementów z takiego też punktu widzenia pacjenckiego. No to w tym zakresie wprowadzony przez rząd nowe metody monitorowania rynku, mówimy tutaj o systemie tak zwanym SMOP, czyli system w ogóle całości nadzoru nad obrotem farmaceutycznym w Polsce, kroki podejmowane w celu właśnie uszczelnienia konkretnych etapów dystrybucyjnych.
Chociażby lista antywywozowa, tak? To kolejny element, raczej działania w kierunku zapewnienia monitorowania i compliance'u, stosowania tych przepisów, które mamy.
Tak, że to się wpisuje też ogólnie w jeden z dodatkowych jeszcze priorytetów polityki, nie tylko lekowej, ale też ogólnie zdrowotnej, czyli do postępującej informatyzacji, zwiększenia dostępu do usług medycznych, czy to zdalnych poprzez rozwiązania telemedyczne, czy poprzez te rzeczy, które już powoli zaczynają wchodzić, zaraz staną się prawie że podstawą de facto systemu. Mówimy o receptach, o centralnym systemie informacji w ochronie zdrowotnej, czyli tych wszystkich usług, które Oczywiście wspierają i są oparte na tych priorytetach polityki lekowej, ale wychodzą w XXI wiek i umożliwiają coraz szerszy dostęp już nie tylko w takim rozumieniu fizycznym, że jest większa ilość leków czy większa ilość punktów opieki zdrowotnej, ale że one są dostępne w nowy, innowacyjny sposób.
Czy ja mam wrażenie, że jesteśmy znowu w takim momencie, gdzie regulacje trochę po raz kolejny nie nadążają za tym, co się dzieje na świecie, a właściwie w Polsce, tak? Chociaż Polska jest elementem globalnego rynku farmaceutycznego, więc też na świecie. Więc spodziewamy się, że te regulacje będą musiały być w najbliższym czasie mocno zaktualizowane, bo jeżeli chcemy te cele polityki lekowej osiągnąć, no to w obecnym stanie prawnym będzie to trudne do zrealizowania, co zresztą no, te cele polityki lekowej powstały troszeczkę jako taka, na tej kanwie ma być coś nowego wprowadzone, żeby to osiągnąć, a do tej pory się tego nie dało osiągnąć, czy to z punktu widzenia tego, że takie były regulacje, a nie inne, czy też może były inne uwarunkowania, chociażby biznesowe i współpraca z uczestnikami rynku, no trudno powiedzieć. Natomiast te regulacje powinny na pewno się zmienić, ale z drugiej strony też widać trochę większą współpracę, może nie tyle widać trochę większą współpracę, to już trochę bardziej kwestia ostatnich dni czy tygodni, bo no, historyczne dość porozumienie Infarmy, Polskiego Związku Pracodawców Firm Farmaceutycznych i Stowarzyszenia Farmacja Polska, porozumienie w zakresie leków biologicznych, czyli trzy organizacje, które skupiają tak naprawdę właściwie no, prawie 100% rynku farmaceutycznego w Polsce. To jest różne firmy o różnych profilach, o różnych może celach, dogadały się co do tego, czego oczekują od rządu polskiego w zakresie leków biologicznych. Leki biologiczne, czyli tak naprawdę nie takie leki powiedzmy tabletkowe, ale trochę bardziej leki, które wyrastają w laboratorium, w cudzysłowie. I to pokazuje, że doszliśmy do takiego etapu, że są pewne postulaty, które są akceptowane przez wszystkich uczestników rynku farmaceutycznego, oni działają razem, no i zazwyczaj w takich sytuacjach był odzew ze strony państwa. W przypadku ustawy refundacyjnej to był na przykład no, dość mocny postulat aptekarzy, żeby tą ustawę wprowadzić. Tutaj mamy postulat rynku farmaceutycznego, firm farmaceutycznych. Zobaczymy. Natomiast tak jak Maciek powiedział, no, digitalizacja postępuje, aczkolwiek może nie w tempie, w jakim spodziewano się. Natomiast są programy dotyczące recepty, jest SMOPL, jest lista antywywozowa, coraz więcej rzeczy widzimy w domenie digital. No i znowu, i troszeczkę regulacje na tym nie nadążają, więc wydaje mi się, że to jest taki trochę przełomowy rok, szczególnie to jest pierwszy rok nowego starego rządu.
To może ja tutaj bym się na chwilę zatrzymał, bo to, że cała legislacja nie nadąża za rozwojem technologii, to przejawia nam się w wielu tematach rozmowy. Takie same argumenty podnosili czy przewoźnicy, tutaj są aplikacje do zamawiania przejazdów typu Uber lub Bolt, Takie same argumenty podnosili przedstawiciele różnych fintechów z branży finansowej, że ten system legislacyjny, który obowiązuje, to nie jest tylko problem Polski, ale to jest też kwestia i różnych innych jurysdykcji, w których też te przepisy nie nadążają za postępem technologicznym. Nie są one są po prostu dostosowane do tego, jak zmienia się rynek. A teraz, skoro jesteśmy już u wrót tego 2020 roku, to co jest najważniejszym kierunkiem, w którym nasz ustawodawca powinien działać, żeby no, nie tyle antycypować to, co się dzieje, ale nadganiać te braki, które wymagają naprawienia?
Znaczy, wydaje mi się, że w ogóle podstawowe to jest bardzo dobre pytanie i porównanie do tych innych branży jest celowe, natomiast pamiętajmy o jednej rzeczy, tak, że polityka zdrowotna wykracza poza interesy tylko i wyłącznie ekonomiczne, czy konsumentów, czy ludzi, czy państwa, ale wchodzi bardzo mocno jednak w bardzo specyficzną i bardzo sensytywną materię ochrony zdrowia. Tak więc po pierwsze, no, postęp i medycyny, i właśnie tych rozwoju nowych technologii, czy to dotyczy farmacji, czy dotyczy to ogólnie usług medycznych, jest jednak zawsze będzie szybszy i zawsze będzie, te działania będą się cechowały balansowaniem często na granicy ryzyk, balansowaniem na tym, co już rozumiemy z punktu widzenia prawnego, z podatkowego, ale właśnie zawsze z tym wspieraniem innowacyjności, co wiąże się zawsze z jakąś dozą eksperymentowania, więc w tym zakresie jednak regulacje nie mogą iść za daleko, nie mogą być zbyt reaktywne i zbyt szybkie w reagowaniu na zmiany, bo może być po prostu z tego efekt niepożądany, tego, że po prostu że nie będzie się opłacało, czy że będzie problem z tym, że innowacje mogą być ograniczone. Także to jest jeden z pierwszych problemów. Natomiast drugi problem jest taki, że jednak wszystkie te zmiany, tak jak Maciej mówił, zmiana, ta ostatnia istotna zmiana, duża ustawa refundacyjna, no ona zawsze będzie, ona jest przykładem właśnie tego, gdzie trzeba było wyważyć kilka interesów równolegle. Zawsze trzeba wyważyć interes płatnika publicznego, różnych interesariuszy, czy to właśnie tak jak Maciej mówił, na rynku aptekarskim, na rynku farmaceutycznym. I te zmiany, które no, są wymagane, bo jednak nie zawsze obecne systemy, obecne rozwiązania prawne, podatkowe, one nie odnoszą się do tego, co faktycznie się dzieje na rynku. Natomiast trzeba uważać właśnie, żeby nie wylać dziecka z kąpielą i nie wyrzucić czyichś interesów, nie przeważyć tej szali w złą stronę, żeby właśnie te efekty niepożądane nie przeważyły.
I teraz jeszcze odpowiadając na twoje pytanie, jakie konkretne zmiany widzimy? Z mojej perspektywy ja widzę dwa takie obszary, a właściwie trzy obszary. Po pierwsze, coś, co my też jako firma robimy od dłuższego czasu, czyli Indeks Sprawności Ochrony Zdrowia. To jest taki raport, który my corocznie wypuszczamy, pokazujący tak naprawdę porównanie w ramach województw, jak wygląda działalność jednostek ochrony zdrowia, szpitali. Na podstawie mamy kilkanaście, kilkadziesiąt wskaźników wręcz i pokazujemy, w którym województwie poprawa życia mieszkańców, czy też efektywna gospodarka finansowa idzie lepiej, w którym gorzej. I to jest coś, W czym Narodowy Fundusz Zdrowia ma te dane dostępne. I w jaki sposób benchmarkowanie, porównywanie jednostek ochrony zdrowia i w cudzysłowie nagradzanie ich lepszymi lub szerszymi kontraktami, no to jest coś, co jest z punktu widzenia kogoś takiego jak ja, czyli człowieka, który raczej dość mocno się stara i zajmować ekonomią, to jest logiczne, tak? Logiczne, żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, kto jest efektywny, kto nie jest efektywny. W tej chwili tej wiedzy na obiektywnych wskaźnikach nie ma dostępnej. No i z tego, i to już przechodząc na legislację, z tego powinniśmy wynosić jakieś wnioski, tak? No to jeżeli ktoś działa od wielu lat nieefektywnie, to może nie jest to najlepszy model działania. A druga trochę podobna kwestia do tego, to jest tak naprawdę w przypadku polityki lekowej, to są RSS-y. To o tym było mówione bardzo dużo, to są tak naprawdę instrumenty dzielenia ryzyka, to czyli IDR-y po polsku, Risk Sharing Scheme po angielsku, czyli dostępne mechanizmy na podstawie ustawy refundacyjnej, które nie są wykorzystywane, jakiejś współpracy pomiędzy firmą farmaceutyczną a regulatorem, a ministrem zdrowia, tak żeby na podstawie praktyki, konkretnych monitorowanych efektów otrzymać, a właściwie udzielić z punktu widzenia ministerstwa, otrzymać z punktu widzenia firmy refundację pewnego wysokospecjalistycznego leku chociażby i być rozliczanym przez ministerstwo z efektów tego, czy leczy, czy nie leczy, na tej podstawie wywodzić pewne skutki, czy też finansowe, czy dotyczące dalszej refundacji. No, takiej współpracy na razie nie ma. Jest, ale w bardzo śladowym zakresie. Na razie to jest wszystko kwestia ceny, co oczywiście też jest bardzo ważne, natomiast ustawa refundacyjna przewiduje możliwość naprawdę zrobienia bardzo ciekawych takiej współpracy publiczno-prawnej w tym zakresie. I myślę, że to w tą stronę powinniśmy to jakoś ułatwić, powinniśmy spróbować, czy to legislacyjnie, czy też z punktu widzenia praktyki w jakiś sposób zmotywować obie strony do współpracy w tym zakresie, bo my wtedy jako pacjenci wszyscy po prostu będziemy mieli lepiej.
I ja się z tym zgadzam, bo to, co powiedziałeś, Maciek, właśnie a propos roli legislacji właśnie we wspieraniu czy nowego sposobu myślenia w ogóle o polityce lekowej, czy ochronie zdrowia, ale też właśnie ten zakres wspierania tej innowacyjności, czyli trochę na zasadzie marchewki pokazywać, że są rozwiązania legislacyjne, które premiują, czy wspierają, czy po prostu potrafią chronić pewne inwestycje dokonywane przez różne podmioty i interesariuszy. Także w tym zakresie uzupełnienie tej perspektywy ekonomicznej właśnie, jak ona już zostanie wybrana, narzędziami prawnymi, które po pierwsze stymulują, a po drugie chronią interesy wszystkich stron. Wydaje mi się, że to jest zdecydowanie kierunek na następne lata.
Ja myślę, że to, co powiedzieliście, to jest świetne podsumowanie naszej rozmowy, to nakreślenie takich najważniejszych kierunków, w których powinniśmy podążać i myślę, że jest to dla nas też punkt wyjścia do kontynuowania naszych rozważań w kolejnych odcinkach i przyglądania się, czy rzeczywiście ten kierunek, który tutaj wyznaczyliście jako wartościowy, czy będziemy w jego stronę podążać. Tymczasem bardzo dziękuję Wam za rozmowę. Dzisiaj moimi i Waszymi gośćmi byli Maciej Żelewski i Maciej Nowicki. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Podobał Ci się odcinek? Podziel się z innymi oraz śledź nasze kanały. Więcej podcastów PwC znajdziesz na stronie pwc.pl/podcasty oraz w aplikacjach iTunes i Google Music. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.